Witam serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się procesem czterdziestopięciodniowym i możliwością przeprowadzenia procesu w oparciu o proces skrócony. Papież Franciszek w dwa tysiące piętnastym roku wprowadził nowy tryb procesu o stwierdzenie nieważności małżeństwa. Jest to tak zwany proces skrócony, który został opisany w papieskim motu proprio, liście apostolskim motu Mitis Iudex Dominus Iesus. Dokument ten zmienił w dużej mierze zasady prowadzenia procesu, na pewno znacznie go przyspieszył, jednak nie zmienił prawa materialnego, czyli między innymi samego rozumienia małżeństwa, a także podstaw, jakimi można się kierować przy orzeczeniu nieważności małżeństwa. Nie można więc powiedzieć, że łatwiej teraz jest osiągnąć korzystny wyrok, ale na pewno można zrobić to o wiele szybciej. Tryb skrócony zakłada, że w sprawach oczywistych, gdzie obie strony zgadzają się ze sobą, można skrócić całe postępowanie do takiego niezbędnego minimum. Sędzią w tym postępowaniu jest sam biskup diecezjalny, jednak w tej chwili spraw prowadzonych w tym trybie jest bardzo mało. Niestety trudno jest zgromadzić materiał dowodowy, który zostałby uznany za w stu procentach oczywisty. Przykładem sprawy, która mogłaby być prowadzona w takim trybie, jest poważne zaburzenie psychiczne lub ewentualnie jakaś inna choroba, która niemal automatycznie powoduje, że małżeństwo jest nieważnie zawarte. Trzeba byłoby dostarczyć wiarygodną dokumentację, która potwierdzałaby w sposób bezsprzeczny, niezaprzeczalny fakt samej choroby, ale także ukazywałaby brak zdolności osoby chorej do wypełnienia istotnych obowiązków małżeńskich. Innym przykładem zastosowania tego trybu procesowego mogłaby być przeszkoda pokrewieństwa, która w kodeksie prawa kanonicznego określa, w jakim stopniu małżonkowie mogą być spokrewnieni. Jeśli przepis ten nie jest zachowany, wtedy małżeństwo jest nieważnie zawarte. Jeśli niezbicie udowodnimy, jak bliskie pokrewieństwo jest, wtedy szansa na to, aby przeprowadzić proces w trybie skróconym, jest bardzo, bardzo duża. Dopowiem jeszcze, że sam proces, choć nazywany jest procesem czterdziestopięciodniowym, tak naprawdę nie trwa tak krótko. Trzeba jeszcze doliczyć czas na obieg dokumentów, możliwe jakieś przestoje, więc realnie taki proces mógłby skończyć się w około dwa do czterech miesięcy, jednak to i tak jest znacznie krócej niż w trybie procesu zwyczajnego.